Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z premierą, przynajmniej dla mnie to jest premiera. Nie wiem, może kiedyś taka zdrapka była za mojej <laughs> kadencji, nie kojarzę. Zdrapeczka za pięć złotych, dziesięć razy kasa, ja mam sześć sztuk, także moja inwestycja to trzydzieści złotych, nie ma co szaleć. I co my tu mamy? Mamy cztery wygrywające liczby, które musimy znaleźć w naszych liczbach. Jeszcze mamy dwa takie symbole, pięć razy. Jeżeli go znajdziemy, to wygrywamy przypisaną kwotę razy pięć i dziesięć razy. Jeżeli go znajdziemy, no to wygraną razy dziesięć. Podejrzewam, że te symbole to ze świecą szukać. Może być tak, że nawet w całej paczce ich nie będzie, bo i tak się zdarzało, jeżeli chodzi o te magiczne symbole. Na przykład w plastrze miodu w całej paczce widziałam u kogoś na kanale, że w bonusie nie było w całej paczce pszczoły, także wszystko jest możliwe. Zdrapeczki podała mi pani, także no nie mam e, nic szałowego, nic specjalnego. E, większość po kolei, bo mam trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, potem czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Resztę tych zdrapek wszystkich z przodu pani w ogóle nie miała porozdzierane, miała, że tak powiem, pod ladą, więc to, co było na ladzie, tak mi podała. No życie. Jak ma coś być, to będzie. Trzymajcie mocno kciuki. Zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał. E, dzisiaj jest czwartek, w sobotę myślę, nagram w sobotę rano i w sobotę e, postaram się, żeby o dziewiątej e, wszedł czwarty odcinek z maratonu trójek. Powoli zbieram już dziesiątki, parę ich mam, ale to wiecie, kropla w morzu, także na pewno trochę to potrwa, bo systematycznie, gdzie tam nie jestem, zaglądam, pytam o te dziesiątki, także cierpliwie, cierpliwie czekajcie. Na razie widziałam tylko premierkę Asi, bardzo fajnie poszła, także serdecznie Was na kanał Kasi, Kasi, Asi, na kanał Asi zapraszam. Asi stuknęło sześć tysięcy subskrypcji, będą też dwa konkursy, także zachęcam i zapraszam. Znowu łyczek kawy i bierzemy się za drapanie. Trzeba się najpierw nagadać, żeby czas yy, no, zarobkowy się zgadzał. Co prawda gówno jest, <laughs> ale, ale wiecie, nie? Wiecie jak jest. No dobra, mamy zdrapeczkę z numerem trzydziestym trzecim. Od niej właśnie zaczniemy, bo to jest e, najmniejszy u mnie numerek. No i patrzymy, czy coś będzie, czy skończymy z zerem. trzydzieści złotych mój wkład, przypominam. Warstwa fajna, szukamy siedemnaście, czterdzieści dwa, dwa i dwadzieścia cztery. Myślę, że warstwa już będzie w tych zdrapkach nowych właśnie taka lekka ze względu na ten właśnie kod. No bo jakby był taki gwiezdny beton czy ekstra pensja, no to i po kodzie by było przy takim ciężkim drapaniu.
Mamy szóstkę, trzydzieści cztery, fajnie by było znaleźć symbol, ale mówię, nie liczę na to. trzydzieści, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, cztery, dziewięć, trzydzieści jeden i czterdzieści jeden. No niestety kończymy obokiem. Kontrolne E A i tu jest, proszę bardzo, kod kreskowy. Także zaczynamy pustakiem. No nie mam dobrych przeczuć, ale <laughs> zobaczymy. Zdrapeczka z numerem trzydziestym czwartym. I szukamy czterdzieści, dwadzieścia osiem, trzynaście i czterdzieści dwa. A mamy, co my tu mamy? szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, piętnaście, czterdzieści jeden, nie dość, że bok to pomiędzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, szóstka i dwadzieścia dziewięć. Kolejny pustak. Gdzie te kontrolne? <clears throat> Przepraszam, A, E. Łyczek kawy już mi w gębie zasycha. <clears throat> Za dużo gadania od rana. Zdrapeczka o numerze trzydziestym piątym. dziesięć razy pustak powinna się nazywać chyba. I mamy dwadzieścia cztery, osiem, trzynaście i szesnaście. A mamy dwadzieścia, czterdzieści. Jest wygrana, nie będzie zera, super, jest ósemka, trzydzieści osiem, siedemnaście, piątal będzie czternaście, bo na więcej nie liczę, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i dwanaście, a tu dokładnie pięć złociszy, kontrolne S na pięć złotych, szalona piątka. Kodzik tu sobie już o dwa tysiące szesnaście, no to trochę nie w porę. <laughs> Ok, kodzik odkryty. No, zera nie będzie, jedyne pocieszenie. Zdrapeczka z numerem trzydziestym szóstym, czyli po kolei zobaczymy, co się tu urodzi. Szukamy dwa, siedem, siedemnaście i dwadzieścia sześć. A mamy dwadzieścia, dwadzieścia siedem, no niestety, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, cztery, dziewięć, dwanaście, szesnaście, czterdzieści i czternaście, czyli pustak. Pewnie nasz Michał Make-up, jak to lubi tak kupować. Jak był bonus siedem, no to siedem zdrapek. To dzisiaj zapewne, jak jest dziesięć razy kasa, będzie dziesięć. Także trzymam, Michał, kciuki za Ciebie. Zdrapeczka z numerem czterdziestym dziewiątym, przedostatnia. I szukamy dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa i trzydzieści sześć. A co my tu mamy? trzydzieści osiem, jedenaście, trójka, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, cztery i dwadzieścia trzy. Kolejny pustak, pewnie wygrany zostały w tych początkowych numerach, no niestety G S. Tak to jest, ostatnia zdrapka, no i ostatnia z paczki, numerek pięćdziesiąty. Szukamy dziewiętnaście, szesnaście, czterdzieści dwa i trzydzieści osiem. A mamy osiemnaście, piękny bok, trzynaście, trzydzieści, siedemnaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści, trzydzieści pięć, osiem, trzydzieści siedem i czterdzieści jeden. Drapik zakończony pustakiem, totalna lipa. No ale raczej nikt się nie spodziewał niczego lepszego. Podsumowanie szybkie, nie ma co się produkować. Na trzydzieści złotych mamy jedynie piątala na pomnożenie, dwadzieścia pięć złotych w plecy, także standard lotto. E, tak jak dużo osób mówi, że my na kanałach zdrapkowych zachęcamy do drapania. Wręcz przeciwnie, uważam, że my na kanałach zdrapkowych pokazujemy Wam, jak wyglądają realia lotto i wręcz przeciwnie, wręcz powinno Was odrzucać od drapania. Takie jest moje zdanie. A teraz się z Wami żegnam. Życzę powodzenia Wam, aby Wam, e, jednak ta zdrapka lepiej się spisała. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.